Siemaneczko, jestem Krzysztof Kołodziejczak, ale też mi Masterko i dzisiaj pogramy sobie w GTA 5. Na PC-tach. Kurde, nie ten wóz. Teraz jesteśmy oczywiście Michaelem. Pojedziemy na górę Chiliad. Dobra. O kurde. Jesteśmy oczywiście Michaelem. Mam wszystkie postacie. Proszę bardzo, tadon, tadon. Z pierwszej osoby może. Mhm. Ło.
Whoa, too close.
Oh, too close. Dawaj, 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 dawaj go. Patrz.
I'm sorry about
Leż. I mam do was pytanie, czy chcecie GTA Online, bo możecie z miłą chęcią dołączyć do ekipy. Już mam wszystko załatwione, ja nazywam się Mimasterko, duże my, my i my, a, s, t, e, r, k, o. Uwielbiam to. Nie od youtuberów, tylko samemu. Ja tak robiłem.
Jak dostałem GTA, od razu pojechałem i tak sobie robiłem. Po całej autostradzie jeździłem. Ale jak dostałem na Xboxa, no bo na Xboxa też mam. O kurczaki. Kurczaki, moja bryka. Kurczaki. Nie da rady już tak. Taki walnięcie i teraz jeszcze dokładka. To robi z bryki, że bryka to już nie jest bryka. Tylko to jest jakieś gówno ostatnie spod Biedronki. Naprawdę. Dobra. Jedziemy. Jedziemy. Na górę Chiliad. Kurde. Dawaj, Malina! Prujesz! Nie, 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 nie. O, sorry. O ja. O ja. Dawaj na podwójnej. Po podwójnej. O kurde, tam jest to. Ja nie idę po te 20 tysięcy chociaż. Tam są te 20 tysięcy? Ile on ma? To jest sporo. Albo nie, nie idziemy. Nie wiadomo po co. I dla co. Wyprzedzanie. O, kurde. O. Dobra, wyprzedzamy tak powolutku na początek. Po tym gazuniu i prujemy malina. O, baby. Dobra. A komet. Kometa ubije. A tam Infernus. Infernus. Dawaj. Chociaż. So close, motherfucker. Co Michael ma? To. O, ja Boga. Nie będę strzelał.
Szybko, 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 szybko. Co to było? Dawaj szybko. No ja pierdzielę. Zaczekaj to wagonik. To wleci, co popatrzę. Jezu. Co to jest? Brak towaru. No to jest zarąbista wynika. Dobra. Pocelimy. Ja od początku gry Michael nic nie kupowałem prawie. Tylko takie branie. Wracaj, wagoniku. Jedzie. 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 Z pierwszej osoby. Tam jesteś. Wagonik! Bek, bek. Jedziemy. Pomijamy. Wow. The fuck? What the fuck sake? What the? Nie. Dobra, trzymajcie się do następnego odcinka i cześć!